W sercu Morza Śródziemnego kryje się nie tylko słońce, historia i przepiękne krajobrazy, ale też niezwykła sztuka, maltańskie szkło artystyczne. Ta fascynująca tradycja sięga czasów fenickich, kiedy to Malta była ważnym punktem handlowym między wschodem a zachodem. To właśnie wtedy pojawiły się pierwsze ślady rzemiosła szklarskiego na wyspie. Ale prawdziwy rozkwit tej sztuki nastąpił w dwudziestym wieku, szczególnie dzięki powstaniu Mdina Glass w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Artyści zaczęli tworzyć unikalne dzieła o intensywnych kolorach, inspirowane śródziemnomorskim światłem i barwami Malty, błękitem morza, czerwienią zachodów słońca i złotem piaskowca. Dziś maltańskie szkło to nie tylko piękne pamiątki, ale żywa tradycja, którą można podziwiać na własne oczy. Każdy przedmiot jest wyjątkowy, każdy kolor opowiada inną historię. Każde szkło to odrobina magii zamknięta w formie.